Witam. Kaseta rozrządu wyciągnięta. Tutaj mamy wałek, który idzie przez cały silnik do przodu. Jest to wałek, który napędza pompę wody. No i tutaj mamy ten uszkodzony tryb, w sumie łożyskowanie tego trybu. Widać, że ocierał o budowę rozrządu. Jest cały tutaj podrapany po obwodzie. <clears throat> No i co? Po wyciągnięciu kasety wygląda to bardzo sympatycznie. Dokładnie tak, że ten trybik mógł sobie tutaj tańce, hulanki, swawole robić. No i tyle. Tyle widać gołym okiem, bez rozpoławiania kasety. Tulej w środku dobra. Nie widać nic. Przez tą tulej idzie śruba, która przykręca kasetę rozrządu do bloku. Jedna z trzech. Nic tu podejrzanego nie widać. Niebawem rozpołowienie kasety i zobaczymy, co tam się w środku wydarzyło. No i przede wszystkim mamy tutaj kanały olejowe. Te zgrubienia, które tutaj są. Są kanały, którymi idzie olej na poszczególne tryby. No i sprawdzimy, czy czasem ten kanał nie jest zapchany czymś. Nie wiadomo, czy jest, czy nie jest. Ale gdyby był, to prawdopodobnie koło od napędu wałka wyrównoważającego też nie miałoby smarowania, ponieważ olej przychodzi tutaj stąd, z tego kierunku, wpada w to miejsce, tutaj jest zakryte śrubą i mamy tutaj kanał olejowy jeden, dostarczający olej. No i tutaj mamy kanał olejowy drugi, w którym olej idzie na smarowanie panewki koła wałka wyrównoważającego. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.